Gmina Nowa Wieś Lęborska, położona w powiecie lęborskim, w dolinie rzeki Łeby, jest jedną z największych gmin w województwie pomorskim. Gmina wyróżnia się malowniczymi krajobrazami i sielskim otoczeniem, zachęcając do wędrówek pieszych i rowerowych. Urokliwa rzeka Łeba sprawia, że każdy spływ kajakowy stanie się nieprzeciętną przygodą. Nowa Wieś Lęborska jest czysta i naturalnie zielona. Otaczające ją lasy, zrównoważona polityka rolna i gospodarcza stanowią atrakcyjne miejsce do życia na wsi. Niezwykle ciekawym pod względem przyrodniczym jest torfowiskowy rezerwat Czarne Bagno, objęty ochroną Natura 2000, z bogatą w unikatowe gatunki roślinnością. Wędkarzy gmina zaprasza nad Orle Stawy w Lędziechowie, do malowniczych Redkowic, a także do dumy mieszkańców wsi Obliwice Łabędziego Stawu, uroczego miejsca w głębi lasu, przystosowanego idealnie do wędkarstwa, rekreacji i odpoczynku na świeżym powietrzu dla całych rodzin. Jezioro Lubowickie z kameralnymi plażami, pomostami i przystaniami na północnym brzegu jest lokalnym ośrodkiem sportów wodnych, żeglarstwa i wędkarstwa. Na terenie gminy regularnie organizowane są biegi Nordic Walking o międzynarodowej randze, które idealnie wpisują się w naturalnie zielony charakter gminy. Wrzesień dominuje w tradycyjne dożynki, a biesiady i festyny organizuje niemal każde sołectwo, częstując gości lokalnymi specjałami. Przez cały rok rozgrywane są na wielu szczeblach kwalifikowane i amatorskie rozgrywki i turnieje różnych dyscyplin sportowych. Tereny gminy Nowa Wieś Lęborska to obszar bardzo bogaty pod względem archeologicznym. Przed wiekami zamieszkiwały tutaj starożytne społeczności. Podczas badań archeologicznych prowadzonych na rozległych nekropoliach odkrytych przed laty w Czarnówku, Lubowidzu i Wilkowie Nowowiejskim pozyskano okazałe przedmioty, które są bogatym źródłem wiedzy na temat kultury wielbarskiej. Wszystkie eksponaty stanowią obecnie zbiory Muzeum w Lęborku i Szczecinie. Spektakularnymi nabytkami Muzeum w Lęborku są szklane naczynie w kształcie ryby oraz piękny puchar ze szkła zdobiony wyobrażeniami niebieskich i białych łabędzi. Zostały znalezione w Czarnówku, w grobie młodej kobiety.
Warto odwiedzić ciekawe obiekty sakralne. Kościoły pochodzące z końca XIX wieku w Chocielewku, Janowicach, w Garczegorzu, kaplicę cmentarną w Małoszycach, czy ciekawe dwory, jak na przykład ten w Janowicach. Szczególnie polecanym miejscem jest Wilkowo Nowowiejskie, które stało się swoistą atrakcją turystyczną, miejscem znanym z zorganizowania wielu prób bicia ciekawych i szalonych rekordów, między innymi na największe nuty kaszubskie, drewniany chodak, hulajnogę, a jeszcze do niedawna najdłuższą deskę na świecie. Przez naszą gminę większość z Państwa będzie przejeżdżała podczas podróży z Gdańska do Szczecina, czy też z Lęborka do Łeby. Radzimy jednak zatrzymać się u nas na dłużej, by poznać uroki tego ciekawego i gościnnego zakątka Polski. Zapraszamy do naturalnie zielonej, Nowej Wsi Lęborskiej, gminy z widokiem. Do zobaczenia.